Lubliny, co prawda, już w tym sezonie w Grudziądzu były, ale Krosno to nie G K M, a W T S to żaden motor. Co prawda wrocławianie nie poszaleli na Podkarpaciu jak Patryk na drum and bassie we Wiedniu, ale Patryku, chyba czterdzieści do pięćdziesięciu to dla nich całkiem przyzwoity wynik, a dla Krosna, jak i dla nas, co to nie mają nic lepszego w niedzielę do roboty, całkiem chyba nie najwyższy wymiar kary. Cześć.
Tak, jak zwykle zahaczasz o tą prywatę, którą proszę cię, żebyś nie komentował. Jak zwykle po,
A mówiłeś, że masz herbatkę, która cię uspokoi w razie W.
po prostu zostaniemy nieznajomymi, po prostu, którzy się spotykają przy okazji nagrań. Tak to się zakończy, Darku. Witajcie, kochani. Tak, ja powiem nawet odwrotnie, że to, to jest lepszy wynik dla Krosna, moim zdaniem, niż dla Sparty Wrocław. Tym bardziej, że kilku zawodników się tutaj pokazało ze świetnej strony, szczególnie Wacek, Wacek Milik, który chwalił się niesamowitymi maszynami od Ryszarda Kowalskiego, ale i też juniorzy, świetny ten bieg juniorski i Doyle też, gdyby nie to wykluczenie, też był znakomity mecz, chociaż też całkiem niezły, więc czterdzieści punktów z drużyną przyszłego mistrza Polski na torze kompletnie przemeblowanym w cudzysłowie i dosłownie, czyli sobie nieznanym.
Mm.
Bardzo dobry wynik, a Sparta niestety dla widowiska całej ligi dalej niepokonana, dalej wygrywają i tutaj niesamowicie wyrównana ta, ta drużyna, niesamowicie. pięćdziesiąt punktów to nie jest jakiś duży wynik, ale to się tak pięknie rozkłada, że tu no, trudna rola trenera, żeby <laughs> nie popaść tutaj w sam zachwyt, moim zdaniem, nad każdym z tych zawodników.
A propos Jasona Doyle'a, to ch- chyba musi taką jak ty Melisę pić w tym roku, słuchaj, z też tak ładnego kubeczka, bo e, tyle wykluczeń i w Gorzowie, i tutaj, i chłopak jeszcze jakoś się nie e, podpalił. Witajcie serdecznie, kochani, na kanale Park Maszyn. Cześć i czołem, z tej strony Daro i Patryk, e, te Melisę zażywający. Oczywiście zapraszamy serdecznie do lajkowania i komentowania naszego kontentu, tego odcinka. Jeżeli oglądacie i chcecie się z nami pokłócić albo przebić pionę, to bardzo prosimy oczywiście subskrypcję na Instagramach, Twitterach i właśnie na YouTubach. Bardzo, ale to bardzo mile widziane.
Tak jest, oczywiście zapraszamy na patronite kropka p l łamane na Park Maszyn, tam e, prawdopodobnie niedługo dojdzie kilku sponsorów, to tak, i patronów. Mamy nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej. Pozdrawiamy tych, których mamy w tej chwili. Siema. Ziomale z zarządu i też tam, no wszystkich tak naprawdę. A akcja Żużlowa Rodzina się razem trzyma, czyli wsparcie dla Andrzeja Szymańskiego, to oczywiście nasz motyw przewodni od początku sezonu. Zapraszamy na linki w tym odcinku w opisie, tam wszystkie dane i informacje a propos tej akcji.
No i oczywiście pamiętajcie, że teraz we wtorek live znowu razem z Patrykiem się spotkamy zusammen. To, że teraz jest to zaległa kolejka Ekstraligi, robimy te odcinki razem, ale oprócz tego na kanale ukażą się solówki Patryka a, po, a propos pierwszej ligi żużlowej, no i ten live o dwudziestej. Było was sporo ostatnio, przybędźcie też tam o Grand Prix sobie w Gorzowie. Między innymi powiemy Patryku czterdzieści do pięćdziesięciu, jak wspomnieliśmy, w zasadzie trochę szczęścia mieli w, na początku ci mm, krośnianie, no bo wiadomo, że w biegu drugim wykluczony zostaje całkiem słusznie, no tak mi się wydaje, Bartek Kowalski, który nie popełnił błędu, tak jak i błędu, przepraszam, tak jak i Denis Zieliński, chyba że ty masz inną opinię, no ale ktoś musiał być wykluczony. Czy, czy ty myślisz inaczej? Czy ty myślisz, że Denis Zieliński założył się a la Szymon Woźniak yy, z bardzo daleka, albo jak Krzysiek Buczkowski bardziej yy, i próbował zamknąć bramę yy, niestosownie, czy jednak to wszystko odbyło się w jakby, można powiedzieć, fair warunkach?
Nie, wydaje mi się, że Kowalski tutaj faktycznie popełnił błąd. Pewnie mocno zirytowany tą sytuacją, że no panicz na czele, a jemu do czołówki brakuje wiele, że tak przy, przy, przypomnę nasze wierszyki z zeszłego sezonu.
Mm. Mm.
I, i pewnie z tego powodu tak mocno tam zaatakował i no mówisz pechowo, to nie pechowo, po prostu no, źle się zachował zawodnik młodego pokolenia i na tym skorzystali inni zawodnicy również młodego pokolenia, w tym samym wieku zresztą, bo i Sadurski, a nie, Sadurski to dwadzieścia, Zieliński kończy w tym roku wiek juniora, ale potem już z tym paniczem sobie poradzili w, w, tym, w tej drugiej odsłonie tego drugiego biegu był remis, no ale potem niestety, no to po trzecim biegu od czwartego Darku do dziewiątego, co to za demolka była, że wydawało się, że będzie rozjechanko, ale tak nie było.
Mm. Rozjechanko rozjechankiem, e, oczywiście, że tak, przede wszystkim dlatego, że nie było komu kręcić, jeśli chodzi o to Krosno, bo wiadomo, że mecz sezonu ma Waszek Milik, zdobywca dwunastu punktów, który jak nie Waszek jechał, albo przynajmniej jechał jak nie ze Spartą, z jakimś słabszym przeciwnikiem. Od, e, oczywiście żartuję, jeśli chodzi o mecz sezonu, bo póki to to jest to spotkanie z Grudziądzem u siebie, chyba trzeciej bodajże czwartej kolejki, e, gdzie zdobył trzynaście plus jeden, ale można...
Dlatego nie mów, Darku, jak nie Waszek, tylko jak Waszek z początku sezonu. Tam miał przecież K S M w pewnym momencie ponad dziewięć.
Jak Waszek z początku, dokładnie. dwa dwadzieścia siedem średnią po tamtym meczu z G K M-em, a tutaj jeden sześćdziesiąt sześć.
No.
No ale oprócz tego mieliśmy Andrzeja Lebiediewa, który jedzie tak jak jedzie w zasadzie, bo jak spojrzymy sobie na średnie tych zawodników, to im tak naprawdę średnie nie zjeżdżają strasznie. Zjeżdżają w większości, oprócz Milika i Doyle'a, ale nie ma tam kłów za bardzo. Ten Doyle kąsa i widać od początku, że ma co pod siodłem. No ale potem jest wykluczony w, w tym meczu, tak jak i we wspomnianym Grand Prix. I to tylko cud, że nie ma tak naprawdę, no właśnie, jak to się stało, że nie było wyższej porażki? Chyba dlatego, że jednak od dziesiątego do trzynastego coś tam się jednak chłopaki z Krosna przełożyły.
No właśnie, no to jest osiemnaście do trzydziestu po tym ósmym biegu, a od tego dziewiątego No tam jeszcze było, jeszcze dołożyli dwa punkty, a od dziesiątego to tak naprawdę od dziesiątego do piętnastego wygrywają dwoma punktami tą część tego meczu miejscowi i faktycznie widać to przełożenie, to, że jednak, tak jak mówię na początku, to co powiedziałem, że ten tor nie jest jednak już do, w tym meczu nie był do końca ich, bo był, był mocno przebudowany, więc w końcu wynaleźli te, te, te swoje ścieżki, te swoje ustawienia, chociaż niestety nie zrobił tego Mateusz Świdnicki.
Mhm. Mhm.
Tutaj widać, nic nie pomaga, kompletnie siadł ten zawodnik mm.
Szkoda, powiem... Mhm.
i szkoda, bo, bo no właśnie, nie wiadomo co tam z przyszłym sezonem. Mówi ostatnio w wywiadzie, że nie żałuje kompletnie tej decyzji, ale to <laughs> troszeczkę potem sobie, znaczy nie zaprzeczył, ale mało do analizy dał taki, taki argument, że stara się, żeby w życiu niczego nie żałować. No okej, <laughs> okay. Ale jak się zrobiło taki krok i, i, i tak się cofnęło w karierze swojej tym, tym sezonem, może nie jakoś mocno, żeby się teraz odbijać parę lat, ale no kompletnie nie trafił na tę decyzję i no musi żałować tego, bo e, mówiło się o tym, że on chciał wjechać w, tak naprawdę w Krośnie w pierwszej lidze.
Mhm.
Jak przyszło awansować temu zespołu z Karpat, Karpacie, to zdecydował się, podjął tą rękawicę, ale no za wysokie progi jednak widać.
Za wysokie, za wysokie. Wrocławiowi wychodzą podwójne, dwie w zasadzie taktyczne, no bo to, jak powiedziałem, że się przełożyli chłopaki, po prostu Doyle i Lebie, i Lebiedew, fu, Milik byli w wysokiej formie wtedy. No, przypomnijmy chociażby bieg dziesiąty, gdzie to nagle pięć jeden jest wyprowadzone. No ale oczywiście tam jedzie też, tam jest wielki pech, bo Maciek, nie pamiętam już na której pozycji był Maciek Janowski, ale oni na, od początku, przepraszam, na starcie notuje defekt, tak, tak, tak.
Na starcie, tak, tak.
No ale to jest to ważne pięć jeden, tylko że potem i w biegu dwunastym i trzynastym też fajnie jedzie właśnie para, jedyna para liderów tutaj, jeśli chodzi o Wilki Krosno. Tak się troszeczkę dokolebotali do końca i to, to jest zadziwiające, powiem ci szczerze, tak jak się rozkłada te mecze na czynniki pierwsze, to tutaj mamy niby dziesięć punktów tylko, ale sporo straty na dystansie Krośnie, Krośnian, bo tam oni chyba tylko jeden punkt tak naprawdę zrobili.
Tak, tak.
Kasprzak na Paniczu w biegu siódmym, a stracili siedem aż na trasie. Do tego na starcie totalna dominacja, tak jak powiedziałeś, od biegu czwartego. No w końcówce wiadomo, że tam już było lepiej. Na sześć ostatnich biegów czterokrotnie wygrywają w tym elemencie i tak samo na dystansie właśnie Krośnianie robią sześć trójek w tym meczu, ale no takie, taka fata morgana troszeczkę to spotkanie, powiem ci szczerze. Na torze bardzo równym, choć kamienistym.
Tak, no właśnie dlatego widać, że, że to jest iskierka y, nadziei, że, że jednak się potrafili do te, na tym torze przełożyć, no to właśnie nie do końca swoim i może tracili tę pozycję, ale już chociaż na tym starcie tutaj, tutaj potrafili sobie poradzić.
Mhm.
Na przykład ten, to tak jak mówisz, te pięć jeden w dziesiątym, no ten znakomity poprzedni bieg Kowalskiego, który z czwartego pola wyskoczył, no jak zmarzlik i, i nie dał szans przeciwnikom.
Mhm.
Tutaj totalnie został z tyłu.
E, no nie wiem, może, no, może taki trochę mm, osamotniony się poczuł, że ten, ten Janowski nagle został na starcie, ale nie miał kompletnie dojścia do Doyle'a i Milika. E, I, i no, jak taki, <laughs> taki typowy, niedoceniany przez Cegielskiego junior polski w tej Ekstralidze się zachował, czyli zgrywał przysłowiowe ogony.
Mhm.
A ja tylko jedną rzecz, Darku, cię zapytam, co sądzisz o tym biegu, w którym to Kasprzak mocno tak wyjechał w tym ostatnim wirażu przed Pawlickiego?
A za co został? No tam tak, była żółta kartka, którą dostał Krzysiek.
Tam była kartka, tak?
No myślę, że dobrze, że tak się stało.
Mhm.
W sensie ja Krzyśka nie od dziś znam, choć nie osobiście, natomiast y, trochę mi zapachniało takim Krzyśkiem, którym on już bywał często, tak jak Peterowi załącza się Piotr, tak Krzysztofowi Krzysiu i y, to czasami bywa tak dosyć nieszczególnie i potem jeszcze y, chyba, o, nie wiem, czy nie dolał oliwy do ognia, bo nie siedziałem w głowie sędziego, więc pewnie bym się i tak nie pomieścił y, ze swoją głową, natomiast y, czy tam jeszcze to nie do, do, dolało trochę tej oliwy, oglądanie się Krzyśka, tak jakby, wiesz, za, za siebie, na Piotrka, gdzie on jest przed metą. W każdym bądź razie myślę, że dobrze ta żółta kartka. Ja jestem ja, na, na kontrze do spotkania z Torunia z Częstochową. W tamtym kontekście pojawiło się wiele komentarzy, że ci juniorzy powinni dostawać kartki za takie, wiesz, nieopanowywanie tych maszyn i tak dalej na wyjściu z pierwszego łuku. Ja myślę, że to są akurat, to jest brak umiejętności. Ja tutaj nie mówię, że to było totalnie celowe, ale fajnie by było ostudzić głowę. Chociaż nie wiem, może ostrzeżenie byłoby tutaj na miejscu, bo Krzysiek ostatnio nie prezentował takiej dyspozycji, więc może rzeczywiście, tak sobie o tym myślę, można by zjechać z retoryką ciutkę.
Tak, ja już przechodzimy zaraz już do tych punktów, ja tylko powiem, że nie no, żółta kartka to moim zdaniem minimum, bo, bo to naprawdę było ostre i na granicy moim zdaniem w ogóle wykluczenia, a nie, że tam się, wiesz, jakby tutaj, bo to było naprawdę tak z premedytacją zrobione, że no jakby tam było, wiesz, ten, ten Piotrek nie był dziesięć centymetrów bliżej tego Krzyśka, to czy nie było czasami by tam wypadku, więc wtedy totalnie byłby wykluczony, ale o, okej.
Mm. A, okej. Mm. Mm. No, przejrzę to, przejrzę to jeszcze raz i zobaczymy, bo może rzeczywiście, wiesz, trzy symultanicznie mecze pierwszej ligi ogarnąłem tuż przed tym, więc może jeszcze mózg był solidnie zasowany.
No właśnie.
Dobrze, e, oceńmy, krótko oddaję ci głos, Patryku, drużynę gości, która wygrywa to spotkanie.
No właśnie, tutaj na, na, na czoło peletonu wysuwa się znakomity występ Taja Woffindena, który, nie wiem, no, przebąkuje się, że prawie na pewno opuści tą Spartę po tym sezonie. Nie wiadomo jeszcze gdzie, Darek wiadomo za kogo <laughs> trzyma kciuki, ale znakomity występ, znakomita prędkość Taja dzisiaj, też te wyskoki po, po nawet przegranym starcie, znakomity gdzieś tam pikował po pierwszym łuku i świetnie się go oglądało, jedenaście plus jeden, więc jeden z, no dzisiaj najlepszy zawodnik drużyny, ale jeden z lepszych w ogóle meczów, nawet jak nie punktowo, to jak wyglądał naprawdę agresywnie, pozytywnie przede wszystkim Taj na torze.
Janowski, gdyby nie ten defekt na starcie, pewnie też te punkty by wyglądałyby znakomicie, bo oprócz tego zdobył dziesięć punktów, więc tylko dwa razy był pokonany przez przeciwników, a tak to właśnie no ten przegrał sam ze sobą, z tym swoim defektem w swoim trzecim starcie. I do tego Łaguta, który no przywozi zero w ostatnim biegu i takie mocno, mocny ogon ten w tym piętnastym, a gdzie na osłodę Wilki wygrywają cztery dwa, ale oprócz tego też jest całkiem niezły, też mówił, że drugi raz w życiu w ogóle jeździ na tym torze i czuł się jednak dobrze.
Mm.
Bioli i Pawlicki robią swoje i naprawdę osiem siedem punktów, Kowalski cztery, Panicz też dokłada jeden, więc tutaj no może na nikim tego nie zrobił, bo, bo to było pięć jeden w tym biegu, gdzie Kowalski był wykluczony, ale ostatecznie, tak jak powiedziałem wcześniej, znakomicie równo drużyna pojechała i nic tylko się cieszyć przed kolejnymi meczami, chociaż nikt wybitny nie był, ale to też pokazuje, że jednak Wilki postraszyły mocno i miały kim dzisiaj kopać. Czego, co kopać też.
Ja, ja, no właśnie, ja tylko po, pochwalę Taja, który jako jedyny pojechał ponad stan, to znaczy to, co ostatnio pokazywał, bo reszta, tak można powiedzieć, zmieściła się w tych swoich parametrach. Jeśli chodzi o to Krosno, to tak jak już powiedziałem, bardzo, to bardzo dobry mecz Waszki Milika, najlepszego w tym meczu zawodnika e, gości, gospodarzy, przepraszam, Jason Doyle byłoby, gdyby nie to wykluczenie, byłoby więcej tych punkciorów, natomiast koniec końców tutaj e, juniorka to jest też kolejna rzecz, której tutaj nie można strasznie zganić.
A co myślisz o tym, Darku, że tak ci przerwę wbije się, ale mówisz o tym Doylu, to, to wykluczenie, czyli drugie ostrzeżenie, no nie przystoi chyba takiemu zawodnikowi mieć mm, dwa ostrzeżenia, być wykluczonym w tak głupi sposób jednak, nie?
Słucham cię. No. No właśnie zastanawiam się, czy trochę nie usypiają się, znaczy może on wpadł właśnie w tę taką pułapkę tego sezonu, który bardziej liberalnie traktuje te rzeczy i może mu to wyleciało z głowy, że on musi, musi się pilnować, bo już jest takie ostrzeżenie jedno na jego koncie, także no zgotował sobie sam ten los, ale trochę szkoda, bo i, i, i jak właśnie nie wykluczenie w takich dość ciekawych, nieciekawych okolicznościach.
Hmm.
Było tak, że z, byśmy byliśmy przeciwko niemu, że on się kładł po byle kontakcie wcześniej w tym sezonie, potem rzeczywiście było kilka takich pechów u niego, no a tutaj sam sprokurował. No ale poza tym, Patryku, tak ja nie chcę się rozgadywać tutaj o tym zespole, bo ci juniorzy oczywiście nie robili potem punktów żadnych na, no prawie żadnych, na, na seniorach oczywiście zrobili to w tym biegu juniorskim, ale te siedem punktów to jeszcze jakoś wygląda. No tutaj myślę, że Krosno zaraz będzie jechało mecz życia, więc fajnie, że przynajmniej ta atmosfera jest po takim meczu i że ten tor w końcu, ten główny temat został uspokojony. Chyba o tym w kontekście Wilków należy mówić, a nie o, o dyspozycji poszczególnych zawodników, którzy chyba już się do końca strasznie nie zmienią.
Tak, no Świdnicki to sprawa jasna. Kasprzak, który no ma jeden sześć jednak ponad średnią, tutaj też mocno zawiódł, można powiedzieć, trzy plus jeden i Lebiediew, no, który miał być jednak liderem, a ostatecznie w tym momencie jest czwartym zawodnikiem zespołu, więc no ten, który tak e, fantastycznie wyglądał w Lesznie w pierwszym meczu, gdzie naprawdę otarł się o znakomity e,
Mm.
wynik, gdyby nie skończyło się paliwo w ostatnim jego biegu, czy tam jednym z ostatnich, już nie pamiętam, to teraz wygląda naprawdę no, słabo, no jakby w sensie no nie wygrywa biegu u siebie i wszystkie trójki oprócz Sadulskiego robi Milik i Doyle. Wydawałoby się, że jednak no, wypadałoby robić jakieś lepsze punkty, panie Andrzeju, ale to może przyjdzie, tak jak mówisz, ten, te najważniejsze momenty, najważniejsze momenty sezonu, mecze, zobaczymy.
Mm.
Trzymamy kciuki za dobre widowiska.
Dajcie znać, kochani, co sądzicie o tym spotkaniu, o Wilkach i W T S-ie Sparcie Wrocław. Czytamy wszystkie komentarze i lajkujemy wszystkie e, lajki. Oprócz tego oczywiście patronite kropka pl ukośnik Park Maszyn, tam można wesprzeć już od pięciu złotych te nasze tutaj e, breweryje amatorskie.
Patronite kropka p l właśnie, tam można wesprzeć, a Darku tak, lajkujemy lajki, disujemy disy i komentujemy komentarze, tak jest, to jest nasze parkomaszynowe y, skrzywienie.
O.
Andrzeju Szymański, trzymaj się tam, Andrzejku kochany, y, niedługo odezwiemy się, jak nas oglądasz, Żużlowa Rodzina się razem trzyma, to wy pamiętajcie o tej akcji wsparcia żużlowca finansowego, żeby jemu się dobrze działo i czekajcie na ten wywiad, mocno wyczekiwany też przez nas, właśnie z byłym zawodnikiem Unii Leszno.
Tak jest i oczywiście o dwudziestej już w ten wtorek, zaraz po tych solówkach patrykowych o pierwszej lidze, dla was live na żywo dwudziesta godzina razem z Patrykiem i Grand Prix w Gorzowie i właśnie to, co się działo podczas tej zaległej kolejki P G Ekstraligi, jak i tej jedenastej pierwszej ligi żużlowej.
A.